Często rozmawiamy o tym, że właściwie stoimy prawdopodobnie przed czymś, co moglibyśmy nazwać nowym podziałem pracy na świecie. To znaczy właśnie te przemiany technologiczne, przemiany w tym, jak wygląda gospodarka, sprawiają, że prawdopodobnie kształtuje się nowy podział pracy, nowy podział kompetencji między krajami. No i pytanie jest, gdzie Polska jest w stanie zająć tam swoje nowe miejsce. I chcielibyśmy rzeczywiście, żeby to nie było miejsce poddostawców, bo w tym jesteśmy bardzo dobrzy, to znaczy eksportujemy bardzo dużo, ale w przeważającej mierze produkty niskiej i średniej techniki, więc chcielibyśmy eksportować więcej produktów wysokiej techniki, chcielibyśmy mieć własne technologie. Wiąże się to z dwoma zaletami, to znaczy po pierwsze zarabia się więcej na tym, marże z własnych produktów, z własnych marek są wyższe niż marże z prostych półproduktów dostarczanych do tej produkcji krańcowej zachodnich firm chociażby, więc wejście na wyżej w tej drabinie oznaczałoby, że zaczniemy się szybciej bogacić i szybciej akumulować kapitał, czego nam bardzo brakuje, więc mielibyśmy ten zysk czysto ekonomiczny, no ale mielibyśmy też to drugie bezpieczeństwo, to znaczy jeżeli mamy własne technologie, to jesteśmy bezpieczniejsi od tej strony no, bezpieczeństwa militarnego czy bezpieczeństwa gospodarczego.